Cześć, zapraszam serdecznie na wykład z zakresu kości ramiennej i stawu ramiennego. Pierwsza kość należąca do części wolnej kończyny górnej to kość ramienna. Jest to klasyczna kość długa, dlatego będziemy tu wyróżniać koniec bliższy, czyli tą pierwszą część, następnie trzon kości i koniec dalszy. Teraz jak znowu odróżnić, czy jest to kość prawa czy lewa? O tym dowiemy się na następnym slajdzie. Najpierw musimy poznać struktury, które występują na końcu bliższym. I teraz to, co jest charakterystyczne, to głowa kości ramiennej. Będzie ona tworzyć staw ramienny. Podstawa tej głowy to szyjka anatomiczna. I teraz dlaczego anatomiczna? Ponieważ u człowieka szyja anatomicznie znajduje się zaraz pod głową, czyli dlatego mówimy, że anatomiczna, zaraz obok głowy. Wyróżniamy też inną szyjkę, ale o niej się dowiemy za chwilę. Kolejne struktury to guzek większy.
Jeśli uważasz, że ten wykład byłby dla Ciebie przydatny, to zapraszam serdecznie na moją stronę internetową szkołaanatomii.pl. Znajdziesz tam nie tylko pełne wersje wideo wykładów, ale również bardzo obszerną bazę testów anatomicznych oraz wpisy z bloga, które zawierają informacje podane w troszkę inny sposób niż ma to miejsce w klasycznych podręcznikach. Link znajdziesz w opisie, zatem zapraszam serdecznie. Szkoła Anatomii, Maciej Haberka.